Hej, hello. Dzisiejszy filmik będzie poświęcony pozytywnym afirmacjom. Miłe słówka, będzie pieszczotliwie, pokrzepiająco. Być może tego potrzebujecie. Wiem na pewno, że ja tego potrzebuję, ponieważ trochę jestem smutny. Być może wy też jesteście. Ale wiadomo, w największych smutkach powstają wiersze. Przepraszam, że znowu mówię o tym po raz milionowy, ale ja wydałem tomik poezji, kochani. Ja jestem marketingowcem teraz. Ja muszę rozreklamować produkt najlepiej jak potrafię. Wiecie, o co chodzi. Link w bio jest, w opisie na dole jest link i tam możecie poczytać opis tego tomiku i przede wszystkim 6-7 wierszy w darmowym fragmencie, więc możecie zobaczyć, w jakim stylu są te wiersze, bo one są wszystkie w bardzo podobnej konwencji utrzymane. Ale tak, dzisiejszy dzień nie jest dobry, chyba coś wisi w powietrzu. W ogóle pozwólcie, że będę zwracać się w formie żeńskiej, bo jest zbyt mało filmów na moim kanale, gdzie zwracam się w formie żeńskiej. Jakoś tak podświadomie ta męska forma wchodzi. Tak być nie może, kobiety. Kochane, jesteście cudowne. Powinienem był to nagrać na Dzień Kobiet, no. Trochę się spóźniłem. Tak, kochana, ty konkretnie kochana, słuchaj mnie. Jesteś zajebista. Po prostu. I nie musisz nic robić, żeby to udowadniać. To jest właśnie kwintesencja zajebistości. Jesteś taka i tyle. I nawet jak masz gorszy dzień, to i tak jesteś bad bitch. Dokładnie. To jest okej, żeby płakać, nawet żeby krzyczeć, żeby narzekać. Nie można być wiecznie pozytywny. Nie można. Obserwuj swoje myśli, swoje reakcje. Nie nakręcaj się bardziej, po prostu obserwuj. Poczuj to, co tam w głębi serca siedzi i to minie. I to minie, i to minie. Chociaż jeśli nagromadziło się w tobie dużo tam pod powierzchnią tych negatywnych emocji, to minie trochę więcej czasu, żeby one minęły. Ale wciąż one miną. Nic nie trwa wiecznie. Ani smutek, ani szczęście. <laughs> Niestety tak jest. Wszystko przychodzi w falach. W falach. Wszystko przychodzi w falach.
Jesteś piękna. Nieważne, jakie są standardy piękna. Standardy piękna nie istnieją. W każdej kulturze, w każdych czasach, w każdym środowisku są inne standardy piękna. A skoro nie ma uniwersalnych standardów piękna, uniwersalne piękno nie istnieje, więc według swoich własnych standardów możesz być piękna, tak? Dokładnie. Zaraz padnie mi bateria. Ale czy ja się tym przejmuję? Nie. Żyjemy tu i teraz, kochani. Kochane, kochana, tu i teraz, tu i teraz, nigdzie indziej. Okej? Okej. Jesteś piękna. Ja w ogóle też dzisiaj wyglądam wyjątkowo pięknie w tym świetle. Ostatnio nową fryzurę sobie zrobiłem, refleksy. O. I w ogóle jakoś ten ryj mam taki szczupły. Fajny mam ten ryj. Nawet trądziku nie mam. Fajny mam ten ryj. Tak. Ty też masz fajny ryj. Piękny masz ten ryj. Każda cera jest piękna. Jesteś inteligentna. Nawet jeśli ostatnio czegoś nie zrozumiałaś. Czy to żartu kolegi, czy może w pracy coś popieprzyłaś, a tutaj egzamin nie poszedł, to nie znaczy, że jesteś głupia. Każda inteligentna osoba ma swoje głupie momenty. Coś o tym wiem. Spokojnie, takie momenty są. Poza tym jest 8 rodzajów inteligencji. To, że nie jesteś matematycznie uzdolniona, nie znaczy, że nie masz inteligencji, dajmy na to muzycznej, przestrzennej, lingwistycznej. Jest tyle rodzajów inteligencji. Na pewno w którejś z nich wymiatasz. Na pewno na 100%. Jesteś inteligentna. Jesteś mądra, wartościowa. Po prostu super babka jesteś. Rozumiesz to? Nie wszyscy muszą cię lubić. Nie wszyscy muszą cię lubić. Nawet lepiej, jak są osoby, które cię nie lubią. Bo to znaczy, że jesteś sobą, nikogo nie udajesz. Jesteś autentyczna i wzbudzasz kontrowersje, będąc sobą. Tak, dokładnie. Da się ciebie kochać. Da się ciebie lubić. Jest tyle miliardów ludzi na świecie. Każdy jest w stanie znaleźć sobie osobę dla siebie. Czy to w kontekście przyjaźni, czy to w kontekście relacji romantycznych. Są tam osoby, które cię po prostu będą wielbić. Nawet jeśli takiej osoby jeszcze nie znalazłeś, to są na tym świecie osoby, które będą po prostu uwielbiać cię. Serio. Serio. Nie żartuję.
Zobaczmy, ile mam baterii, bo mnie to tak stresuje. 6%. To jest po prostu hit. Jesteś wartościowa. Taka, jaka jesteś. Taka, jaka jesteś. To jest okej, żeby chcieć więcej. Żeby chcieć coś zmienić. Pójść na siłownię, schudnąć. Zacząć robić jogę, pilates, nauczyć się nowego języka. Ale to nie znaczy, że dopiero wtedy będziesz szczęśliwa, dopiero będziesz wtedy wartościowa. Jak kurwa odbębnisz ten miesiąc na Duolingo. No nie. Już teraz jesteś. A to są tylko takie dodatkowe rzeczy, które mogą cię bardziej uszczęśliwić. Ale jesteś wartościowa taka, jaka jesteś teraz, tak. Dokładnie, dokładnie, kochana. Mhm. Jeśli jeszcze nie odkryłaś swojego pełnego potencjału, nic nie szkodzi. Masz całe życie na to. Na spokojnie, wdech. I wydech, wdech. I wydech. Lepiej, lepiej. Kochana, wszystko jest okej. Po każdej burzy jest tęcza, po każdym deszczu wychodzi słońce. Przetrwasz to. Jesteś wojowniczką. Przetrwasz te gorsze momenty. Potem będzie tylko lepiej. Kiedy to będzie, nie wiem, ale będzie, będzie, będzie lepiej. A potem będzie znowu gorzej, potem będzie znowu lepiej i tak cały czas, całe życie, dopóki nie dotniemy, to tak będzie właśnie. Ale tak jest życie, to jest właśnie piękne, kochana, wiesz. Jesteś super. Damy radę, damy radę, damy radę. Daj mi rękę, damy radę, okej? Damy radę. Przetrwamy to, kochana, przetrwamy to. Będzie dobrze. Okej, nie wiem, co mówić dalej. Skończyła mi się gadka. No taki jestem coach, widzisz. Powodzenia w życiu, kochana. Love you. Damy radę.